Cześć wszystkim, z tej strony ja, Adi Aleksiejuk Official 2 i dzisiaj przedstawię wam telefon Motorola Moto G54 5G. Zapraszam do oglądania. Tutaj mamy ustawienia wyświetlacz, częstotliwość odświeżania 120 Hz. W baterii mamy, tutaj mamy ogólne i tutaj my mamy nagrywanie ekranu. Mamy właśnie to 60 klatek, 30 klatek dynamiczne. Limit rozmiaru pliku 1000. Rejestrowanie, rejestruj punkty dotyku. Androida mamy 13, zaraz wam pokażę. O. Androida mamy 13. Pamięć zewnętrzna 256, pamięć zewnętrzna 256 GB pamięci zewnętrznej. Mamy jeszcze bateria. Ochrona przed nadmiernym naładowaniem, zoptymalizowanie baterii, automatyczne dostosowanie baterii. Mamy w aparacie sztuczną inteligencję, zaraz wam pokażę. Sztuczną inteligencję. Automatyczne wykrywanie uśmiechów, selfie gestem, optymalizację ujęcia, zdjęcia. Rozdzielczość wysoka, rozdzielczość zdjęcia przedniego wysoka, filmy. Efektywne wideo i audio zoom. Mamy tu tak. Mamy tu też to, te dwa funkcje i mamy tu jeszcze styl automatyczny dostosowanie tego. Dobra, mniejsza. Czas wam jeszcze wam pokażę. A, no tak. Korekta dźwięku Dolby Atmos. Ten znany, ten co jest w kinowych tych. I mamy tu tak. Inteligentny dźwięk, muzyka, film, gra, podcast niestandardowa. I tutaj możemy dostosowywać dźwięki. Basy, wokal, neutralny, czysty ton. Tak samo mamy w innych tych. Tak samo mamy w innych tych, tak jak film, gra, podcast niestandardowe, ale w niestandardowych mamy to.
Ręczne te ustawienia. I możemy dostosowywać własne dźwięki w zależności od tego, jakie my słuchamy te. Jeszcze ten. Jeszcze ten. Jeszcze personalizacja. Tu mamy to właśnie o. A, jeszcze tego nie pokazywałem. Z pamięć RAM mamy 8. Pamięć RAM mamy 8. Mamy też wydajność. Jak wy teraz wcześniej widzieliście wydajność. I mamy RAM Booster i czyszczenie pamięci masowej. I no i gesty. Gesty mamy takie. Pasek boczny, nawigacja, zamian tryb jednej ręki, przesuń, aby podzielić rzut ekranu, naciśnij przycisk zasilania dwa razy, naciśnij i przytrzymaj przycisk zasilania, elementy sterujące multimediów, szybkie uruchamianie, szybka rejestracja, szybka latarka, podnieś by odblokować, podnieś by wyciszyć, obróć, aby nie przeszkadzać. I mamy tu tak, następujące te działania. Jeszcze tego wam nie pokazywałem. Moment. Stan zabezpieczenia. Stan zabezpieczenia mamy tu to. O, właśnie to. Widzicie? I mamy tu tak więcej ustawień bezpieczeństwa i skan bezpieczeństwa i mamy tu to. O. Tak jak wcześniej wspominałem, o proszę. Wykrywanie rad. Integralność oprogramowania układowego. Zablokuj sieć, zabezpieczenia aktywne. A, to nie muszę mówić. Zabezpieczenia sieci. Mieszanie klawiatury, PIN. Blokada automatyczna. Wykrywanie PIN. O. Bezpieczny folder. I to na razie to chyba na razie to wszystko. Jak wam się podoba się ten film, to zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, by nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami się żegnam, do usłyszenia, na razie.